Cześć i czołgiem. Pod jednym z ostatnich odcinków pojawiło się bardzo ciekawe pytanie dotyczące tego, jak radzić sobie ze strachem, z niepokojem podczas samotnego noclegu w lesie. Każdemu, kto decyduje się na samotne spędzenie nocy w terenie, proponuję zastosowanie mojej metody. Metody na walkę z niepokojem, ze strachem, który ma swoje źródło oczywiście w dźwiękach dobywających się z głębi lasu, po zmroku, kiedy to nasz wzrok słabnie, kiedy to uruchamiają się inne zmysły, a raczej wyostrzają się inne zmysły, przede wszystkim słuch. Każdy dźwięk, który w rzeczywistości dobywa się z odległości kilkuset metrów, jest na tyle wyraźny, że wydaje się pochodzić z najbliższej okolicy. Jeżeli odczuwamy niepokój i strach, to też narasta poziom stresu w naszym organizmie, a jeżeli narasta poziom stresu, nie jesteśmy w stanie zasnąć. Przełączamy się w tak zwany tryb czuwania i po prostu nasłuchujemy, rozglądamy się, chcemy poznać każde źródło dźwięku, gdyż wtedy wydaje nam się, że będziemy bezpieczniejsi. Jeżeli w porę usłyszymy nadchodzące niebezpieczeństwo, to będziemy mogli wstać, uciec, wspiąć się na drzewo, chociażby. Tak pracuje nasz mózg, tak się zachowuje. Moja metoda na walkę ze stresem, ze strachem podczas bytowania w terenie, opracowana już ponad 10 lat temu, zakłada jeszcze przed wyjściem w teren zapoznanie się z lokalną fauną. Po prostu za pomocą internetu sprawdzam, jakie zwierzęta występują w danym rejonie. Jeżeli nie występują wilki, jeżeli nie występują niedźwiedzie, to nie mam się czego obawiać. Absolutnie nie mam się czego obawiać. Jedyne zwierzęta, duże drapieżniki, które mogą nam zagrozić w Polsce, to są wilki i niedźwiedzie i też nie zawsze, bo przecież unikają one ludzi. Jeżeli usłyszą nas z pewnej odległości, uciekną. Zarówno wilki, jak i niedźwiedzie. Zaatakować mogą zaskoczone, niedźwiedzie zaciekawione często, zwabione zapachami naszego posiłku. No ale popatrzmy sobie na obszar Polski, gdzie występują niedźwiedzie, które mogą nam zagrozić. Praktycznie tylko w Bieszczadach. Również w Tatrach, ale w Tatrach mało kto nocuje poza szlakami, dlatego że tam działa Straż Parku Narodowego, no i wiadomo, chcemy spać gdzieś, ale to się wiąże z mandatami. Raczej ludzie unikają Tatr, jeśli chodzi o nocowanie poza szlakami. W Bieszczadach, owszem, zdarza się, no ale to są tylko Bieszczady. Teraz popatrzmy na resztę obszaru Polski, gdzie większość z nas trenuje survival, rozpoczyna swoje pierwsze noclegi w terenie.
Czy rzeczywiście coś nam grozi na obszarze Polski? Okazuje się, że nie. Ale warto jest dla pewności wcześniej sobie rzeczywiście przestudiować lokalną faunę. No i wychodzi na to, że są sarny, być może są jelenie, które zagrozić mogą nam tylko podczas rykowiska, ale no to są skrajne przypadki, też trzeba to zwierzę jakoś zaskoczyć. Wtedy może być agresywne, ale to się raczej nie zdarza. Natomiast co jeszcze sobie występuje w lesie? Wiewiórki, lisy. Lis też nas nie zaatakuje, no chyba że jest wściekły, także czego się bać? Okazuje się, że niczego. Ale nasz mózg podświadomie i tak znajdzie sobie jakieś zagrożenie. Dlatego właśnie tak ważne jest, aby wcześniej przed wyruszeniem w teren przestudiować lokalną faunę. Wtedy uspokajamy nasz umysł. On już nie ma powodu do obaw, jeżeli chodzi o zwierzęta. Usłyszymy jakiś ruch, łamane gałązki. Nasz mózg automatycznie odczyta to jako zagrożenie, ale za chwilę zracjonalizujemy to sobie. Pomyślimy, no zaraz, ale niedźwiedzi nie ma, wilków nie ma, więc co tam mogło przechodzić? Zaraz wracamy pamięcią do studiowania tej lokalnej fauny. No i myślimy sobie, duże zwierzęta, jakie tu występują, no bo słyszałem, że coś dużego nadepnęło na tę gałąź, złamała się z głuchym trzaskiem. Duże zwierzęta, jakie tu występują? Sarny, dziki, to w zasadzie wszystko. A czy sarna albo dzik nas zaatakuje? Nie ma takiej opcji. Dzik, no jeżeli jest z młodymi, jeżeli go wystraszymy, wyskoczymy gdzieś na niego, owszem, locha może zaatakować, jeżeli ma młode. Ale dzik, który sobie chodzi gdzieś tu naokoło, nawet naszego obozu nie zaatakuje. Nie ma takiej opcji. Przytoczę wam historię z mojego dzieciństwa, kiedy po raz pierwszy nocowaliśmy w lesie z kumplami. Spaliśmy obok namiotu, chcieliśmy spędzić tę noc pod gołym niebem. No i w nocy, była chyba druga w nocy, nagle usłyszeliśmy dookoła obozu głuche kroki, takie dość ciężkie. Od razu domyśliliśmy się, że jest to dzik, no bo co innego może tak głucho stąpać, w dodatku chrumkanie charakterystyczne było wtedy słychać. O Jezu, jak się tylko zorientowaliśmy, że to dzik, zerwaliśmy się w śpiworach, nie byliśmy w stanie z nich wyjść ze strachu, ze stresu. Nie wyszliśmy z tych śpiworów, tylko wstaliśmy i jak idioci w tych biegach, w workach zaczęliśmy skakać. Aha, teraz obraziłem uczestników biegów w workach.
Nie o to mi chodziło. Jak idioci wyglądaliśmy, kiedy skakaliśmy w tych śpiworach. No i skakaliśmy, podskakując w tych śpiworach, wpadliśmy jeden na drugiego do namiotu. Co najmniej jakby ten namiot miał nam w czymkolwiek pomóc, jeżeli dzik by rzeczywiście zaszarżował. No ale jak widać, nasz mózg zachowuje się w obliczu zagrożenia całkowicie irracjonalnie. Bo co zrobił dzik? Po prostu zawrócił i uciekł. Spłoszony tymi naszymi hałasami. Tak właśnie reagują dziki. Tak samo pewnego pięknego dnia siedzieliśmy pod lasem, no, na takiej właśnie kłodzie powalonej. Siedzimy sobie, no i nagle Michał do mnie mówi: dziki. Mówię, no okej, dziki. A on tak powiedział jakoś to dziwnym tonem. Myślałem, że gdzieś daleko. Odwracam się za siebie i dokładnie 2 metry za nami locha, młode i odyniec. Jak Kazik to zobaczył, tylko wykrzyknął: locha z młodymi! I już go nie było. Zaczął spierniczać. My wstaliśmy również. Zaczęliśmy uciekać jak szaleni w popłochu, no bo mówi się, locha z młodymi, no masakra, zaraz zacznie szarżować. Co zrobiły dziki? Spłoszone naszym zachowaniem, zawróciły i uciekły. Tak zachowują się dziki w kontakcie z ludźmi. No i popatrzcie sami. Czy jest się rzeczywiście czego bać w lesie, nocując? No nie. Nasz mózg całkowicie irracjonalnie tworzy sobie zagrożenia. No i my musimy się z tym mierzyć, bo włączamy u siebie ten tryb czuwania, no i nie możemy zasnąć. Trzeba z tym walczyć. Trzeba sobie racjonalizować każde potencjalne zagrożenie. Warto mieć ze sobą na przykład gwizdek. I jeżeli usłyszymy jakieś dźwięki, to po prostu zagwizdać w ten gwizdek. To nas uspokoi, bo zwierzęta, jeżeli usłyszą dźwięk ostry, to uciekną. Tak samo jeżeli nie mamy gwizdka, ja tak często robiłem, jeżeli słyszałem, że coś chodzi gdzieś naokoło, po prostu głośno zaklaskałem. Nagle dźwięki ustały, albo coś właśnie odbiegło daleko. Miałem święty spokój, mogłem iść spać. Także w ten sposób możemy radzić sobie ze strachem podczas noclegu w lesie. No jeżeli chodzi o dziki, ostatnio, kiedy prowadziłem szkolenie survivalowe, Bartek, świetnie obeznany z praktykami survivalowymi, prowadziłem dla niego szkolenie już takie bardziej zaawansowane, bo świetnie radzi sobie z nawigacją w terenie, z nawigacją poza szlakami. Pierwszy raz spędził noc w terenie samotnie. Spędził noc wcześniej w terenie, ale jednak Nigdy samemu. No i właśnie. Miałem taki plan, żeby wyjść do niego nad ranem, jeszcze przed świtaniem i kazać mu szybko zwijać obóz po to, żebyśmy ruszyli w drogę. Chciałem zmierzyć czas, jak szybko zdoła zwinąć obóz. No ale okazało się, że Bartek jest na drzewie. Bał się. Bał się dzika, który krążył. Rzeczywiście krążył, bo sam słyszałem tego dzika naokoło nas. Ja zignorowałem te dźwięki, no bo po czasie, kiedy człowiek, i to jest też ważna uwaga, jeżeli dużo nocujecie w terenie, jeżeli macie już za sobą wiele samotnych noclegów w terenie, to wpadacie w rutynę. I te dźwięki nie robią już na was wrażenia, przynajmniej tutaj w polskim lesie, bo jeżeli teraz znowu pojechałbym do Norwegii i tam usłyszałbym jakieś dźwięki, no to już tak, już by w głowie był ten niedźwiedź, już pewien niepokój by się pojawił. Prawdopodobnie przespałbym noc, ale już z problemami. Natomiast tutaj w Polsce już mnie nic nie rusza, po prostu przyzwyczaiłem się do spania w terenie w Polsce. No i dlatego też, kiedy usłyszałem tego dzika, którego usłyszał też Bartek, ja byłem oddalony o jakieś 200 metrów od Bartka, tak żeby on mnie nie widział, żeby mnie nie słyszał, żeby właśnie miał to poczucie samotnie spędzonej nocy w terenie. Usłyszeliśmy tego dzika jednocześnie, ponieważ on gdzieś między nami krążył, ale nie był nami zainteresowany tak naprawdę. Ja olałem sprawę, poszedłem spać, zasnąłem od razu. Wstaję po to, żeby zaskoczyć Bartka we śnie, żeby zwinął na szybko obóz. No i właśnie Bartek znajduje się na drzewie. Dzik, jak wiadomo, na drzewo nie wejdzie, dlatego to była dobra decyzja. Oczywiście w wypadku, jeżeli ten dzik byłby agresywny. A nie był. Dziki nie są agresywne, no chyba że w jakichś skrajnych przypadkach. Ale Bartek mógł tego nie wiedzieć. Mógł tego nie wiedzieć, dlatego jeżeli patrzeć w takich kategoriach, czy zachował się racjonalnie, czy nie, no to jednak tak, wszedł na to drzewo, schronił się, bo nie był pewien tego, jak zachowa się dzik. Natomiast jeżeli już spędzicie dużą ilość nocy w terenie, jeżeli ten dzik kilka razy wam przejdzie naokoło waszego obozu, to wasz mózg już sam zakoduje to, że dzik nie jest żadnym zagrożeniem i będziecie spokojnie mogli spać w nocy. Jak to mówią, trening czyni mistrza, dlatego jeżeli chcecie nauczyć się efektywnego wypoczynku w terenie przygodnym podczas samotnie spędzonej nocy, musicie jak najczęściej nocować samotnie w lesie. Jeszcze można pomóc sobie w inny sposób, zwiększając komfort wypoczynku, bo jeżeli będzie nam krzywo, jeżeli będzie twardo, to też nie zaśniemy. Tutaj wchodzi już całkowicie osobny temat, temat wyboru odpowiedniej maty. Czy to takiej klasycznej karimaty, czy to też maty samopompującej. Zobaczcie odcinek poświęcony właśnie temu tematowi. Pojawi się gdzieś link tutaj na górze. Kliknijcie, to jest temat na całkowicie osobny film. Warto się z tym zapoznać, warto wybrać sobie odpowiednią matę.
Po to, żeby już odhaczyć jeden problem z komfortowym wypoczynkiem. No a przede mną cywilizacja, także na razie trzymajcie się i czołgiem.